Już siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o, uwaga, leaku naklejek z Kopenhagi. Także myślę, że będzie ciekawie. Na wstępie filmu chciałbym jeszcze przedstawić wam stronę. Jest to bukmacherka i być może niektórzy z was lubią sobie poobstawiać jakieś mecze, ale co jest najważniejsze w tej całej stronie, czyli totalbet.pl. Generalnie nie wiem, czy bym to przyjął, tą współpracę, ale jest tutaj bardzo jedna ważna rzecz, która myślę, że może po prostu wyglądać ciekawie. Jest tutaj obstawianie meczy z CSK, więc cała Kopenhaga będzie tutaj. No i 17 będziecie mieli też specjalny bonus. Ja tutaj właśnie podpytałem menadżera i samą stronę, także będziecie mieli specjalny bonus dla was. Póki co możecie się zadowolić bonusem, który widzicie tutaj na samym dole, czyli 3 razy po 111 zł zakład bez ryzyka, właśnie z moim kodem lub po prostu z linku, który znajdziecie w opisie. Także jeżeli ktoś by chciał sobie coś poobstawiać i za darmo totalnie te 333 zł sobie gdzieś tam pograć, no to śmiało, zachęcam bardzo. No i link znajdziecie w opisie. Pamiętajcie mimo wszystko, że jest to hazard i należy grać ostrożnie, także miejcie to na uwadze i grajcie z głową, a jeżeli ktoś chce się pobawić, to serdecznie zapraszam. A my przechodzimy sobie do no co, no do samych naklejek z Kopenhagi, bo tutaj wygląda to tak. I teraz aż musiałem się przyciągnąć, powiem wam tak. Jeżeli te naklejki wejdą do gry i to będzie ich rzeczywisty wygląd, no to automatycznie Paryż i automatycznie Antwerp, bomba w dół. Myślę, że Sztokholm, no nie wiem, czy na Sztokholm to będzie miało aż takie oddziaływanie, ale też na pewno po części będzie miało, także te trzy eventy automatycznie w dół, dlatego że stają się totalnie nieekskluzywne i każda naklejka będzie wyglądała dosłownie tak samo. No jest tutaj parę różnic, które można wymienić od tych z poprzednich eventów, ale no mimo wszystko no jest to praktycznie 1 do 1, jeżeli chodzi o koncept samej naklejki, czyli standardowo bez tła i gdzieś tam minimalistyczny napis u dołu lub z boku. No mam jednak nadzieję, że Valve może przekmini to jeszcze przez chwilę i zmieni ten design, bo to jest gdzieś tam z plików gry w ogóle wytrzaskane i właśnie tak to wygląda i to jest w ogóle wszędzie prawie polikowane. Także no mam nadzieję, że jednak tak to nie będzie wyglądało. No ale jak będzie, no to trudno, no mówi się trudno.
Chociaż mimo wszystko, no nie skreślałbym na razie tej inwestycji. Myślę, że i tak będzie można z tego jakieś fajne sianko zarobić. Ale no po prostu smuci mnie fakt, że wtedy automatycznie wszystkie poprzednie majory polecą sobie w dół. No a jak wiemy, tego byśmy raczej nie chcieli, także no możecie sobie to poprzeglądać, jest to na Twitterze, wystarczy sobie wpiszecie tam leak CS2 Copenhagen stickers i od razu wam się wyświetli, także możecie sobie to poprzeglądać. No moim zdaniem, jeżeli tak to będzie wyglądało, no to słabo. Ale zobaczymy, będę was informował, a wy trzymajcie się na ten moment, to na tyle. Yo!